Mamy oś liczbową. Na osi liczbowej zaznaczone odcinki. Od zera do jeden jest ich dziesięć, czyli każdy taki odcinek to jedna dziesiąta. Oznaczone liczbami są trzy z nich, zero, trzy dziesiąte i jeden. I zaznaczony na tej osi zielonymi łukami schemat możemy rozumieć jako mnożenie ułamka dziesiętnego. Zastanówcie się, co dokładnie reprezentują te zielone łuki. Podpowiedź może być taka, że te łuki to pomnożony przez pewną liczbę ułamek trzy dziesiąte. Zatrzymajcie film i zastanówcie się, o co tutaj chodzi. No to po kolei. Od zera przesuwamy się jeden raz o trzy dziesiąte, drugi raz o trzy dziesiąte, trzeci raz o trzy dziesiąte i czwarty raz o trzy dziesiąte. Czyli to, co widzimy na tym rysunku, to cztery razy trzy dziesiąte. Ile to się równa? Sprawdźmy na osi liczbowej. Trzy dziesiąte, drugi raz trzy dziesiąte, czyli razem sześć dziesiątych, dziewięć dziesiątych i dwanaście dziesiątych. Albo inaczej, dwanaście dziesiątych to jedna całość i dwie dziesiąte. jeden przecinek dwa. jeden i dwie dziesiąte. Przedstawmy na tej samej osi liczbowej jeszcze jeden przykład. trzy razy zero przecinek dwa razy dwie dziesiąte. Jak takie mnożenie można by przedstawić na osi liczbowej? I ile to się równa, bo przedstawienie działania na osi liczbowej ma nam pomóc w obliczeniach. Zatrzymajcie film i zastanówcie się nad tym. Zaznaczmy najpierw na osi liczbowej dwie dziesiąte. Odległość od kreski do kreski to jedna dziesiąta. Jedna dziesiąta, dwie dziesiąte. Tutaj na osi liczbowej znajduje się ułamek dwie dziesiąte. I mamy pomnożyć te dwie dziesiąte razy trzy. Razy jeden, razy dwa, to będą cztery dziesiąte, razy trzy i znaleźliśmy się w sześciu dziesiątych. trzy razy dwie dziesiąte to sześć dziesiątych. Można też przedstawić to inaczej. Możemy dwie dziesiąte przedstawić jako część całości. Kwadrat to jedna całość, podzielone jest na dziesięć równych części, na dziesięć równych kolumn i dwie z tych kolumn są zacieniowane. Ten rysunek przedstawia więc dwie dziesiąte. I mnożymy razy trzy. Jeden raz dwie dziesiąte, drugi raz dwie dziesiąte, trzeci raz dwie dziesiąte. Ile mamy razem dziesiątych? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dziesiątych. Czyli tyle samo, ile w wyniku analizy osi liczbowej. Sześć dziesiątych. Jeszcze jeden przykład. Wykonaj mnożenie. Poniższy rysunek pomoże Ci znaleźć prawidłową odpowiedź.
To jest zrzut ekranu z zadania na portalu Khan Academy. Znowu zatrzymajcie film i spróbujcie sami podać prawidłową odpowiedź. No to po kolei. pięćdziesiąt dwie setne razy trzy. I na jednym kwadracie przedstawione są pięćdziesiąt dwie setne. Dwa kolejne kwadraty są takie same jak ten pierwszy. W takim razie całkowita liczba setnych przedstawionych na wszystkich tych kwadratach to pięćdziesiąt dwie setne razy trzy. pięćdziesiąt dwie setne tutaj, pięćdziesiąt dwie setne tutaj i jeszcze raz pięćdziesiąt dwie setne tutaj. Ile w takim razie wynosi całkowita liczba wszystkich setnych? Jeżeli pomnożymy pięćdziesiąt dwa razy trzy, to otrzymamy liczbę wszystkich setnych. Pomnóżmy pięćdziesiąt dwa razy trzy. trzy razy dwa to sześć, pięć dziesiątek razy trzy to piętnaście dziesiątek. piętnaście dziesiątek możemy też odczytać jako jedna setka i pięć dziesiątek. Jeżeli pięćdziesiąt dwie jakiejś rzeczy mnożymy razy trzy, to otrzymujemy liczbę tych rzeczy, które mnożymy. W tym przypadku mnożymy setne i otrzymujemy setne. W jaki sposób przedstawić sto pięćdziesiąt sześć setnych? Można na przykład tak, że jeżeli to jest pozycja jedności, przecinek, to jest pozycja dziesiątych, to jest pozycja setnych, to sześć zapiszemy tutaj, pięć zapiszemy tutaj, a jeden zapiszemy tutaj. Jedna setka setnych to jeden, pięćdziesiąt setnych to pięć dziesiątych, sześć setnych to sześć setnych. Czyli pięćdziesiąt dwie setne razy trzy równa się jeden przecinek pięćdziesiąt sześć. jeden i pięćdziesiąt sześć setnych. Jedna całość, sto setnych to jedna całość, pięć dziesiątych, inaczej pięćdziesiąt setnych i sześć setnych.